Technologia, jaką stosuje firma Agro-Efekt na poletka rzepakowe, jak i poletka pszeniczne, jest technologią super, sprawdzoną.
Dzień dobry, Joanna Chycka, dyrektor regionu Ujazd w firmie Agro-Efekt. Proszę Państwa, znajdujemy się dzisiaj na poletkach doświadczalnych firmy Agro-Efekt w gospodarstwie rolnym Solidex. Jest teraz ze mną pan Sebastian Siwoń, dyrektor gospodarstwa. Sebastian, powiedz o tym, jak wygląda tutaj nasza współpraca, uprawa i cały sezon wegetacyjny.
Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa zgromadzonych tutaj dzisiaj na Dniach Pola, pierwszych Dniach Pola firmy Agro-Efekt. Zaprezentowaliśmy dzisiaj tutaj Państwu poletka doświadczalne rzepaku oraz pszenicy. Rzepaku zaprezentowaliśmy 7 odmian, pszenicy 5 odmian. Zastosowaliśmy na tych poletkach technologię wykorzystywaną przez firmę Agro-Efekt, której tutaj promotorem jest pani dyrektor Joanna Chycka. Muszę powiedzieć, że z perspektywy całego okresu uprawy tych poletek, muszę powiedzieć, że naprawdę wyszło to rewelacyjnie, więc z całym sercem muszę powiedzieć, że technologia, jaką stosuje firma Agro-Efekt na poletka rzepakowe, jak i poletka pszeniczne, jest technologią super, sprawdzoną i na pewno godną polecenia. I myślę, że my jako gospodarstwo na pewno w przyszłości w bardzo dużym stopniu wdrożymy tą technologię u siebie.
Przed nami kombajn John Deere S780i wyposażony w system HarvestLab 3000. Jest to urządzenie pracujące w technologii światła bliskiej podczerwieni NIR, wykonujące 4000 pomiarów na sekundę. W przypadku kombajnu zbożowego urządzenie będzie badało parametry jakościowe zbieranego materiału. W przypadku pszenicy będzie to wilgotność, zawartość białka, w przypadku rzepaku ozimego wilgotność oraz zaolejenie. Dzięki systemowi JD-Link Na bieżąco będziemy mieli podgląd do parametrów, które w czasie rzeczywistym nasz kombajn zbiera. Wszystkie te dane będą wysyłane do platformy John Deere Operations Center, gdzie będziemy zarówno w czasie rzeczywistym widzieć podgląd zbieranych parametrów oraz następnie w analizatorze pola będziemy mieli obszerną dokumentację, którą możemy wykorzystać w przyszłości, aby na podstawie tych zebranych danych podejmować przyszłe decyzje agronomiczne oparte na faktach.
Dziękujemy Państwu za obecność na dzisiejszych Dniach Pola.
I chcę dodać, że z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że widzimy się z Państwem na tym gospodarstwie tutaj za rok.
Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.